Marysia, bo tak można ją nazwać w tym pałacu, jedna z najmłodszych wystawiających, ukończyła Wydział Rzeźby Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, plenery, a swoją pierwszą wystawę miała w Galerii Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. I myślę, że będzie to jakąś regułą w towarzystwie, że będziemy prezentować pracę młodych artystów po krótszym lub większym, większej, w krótszym lub dłuższym okresie swojej samodzielnej twórczości.
Proszę Państwa, zostałem wywołany do tablicy. Właściwie głos tutaj powinien zabrać pan profesor Czesław Dźwitaj, u którego pani Marysia studiowała i realizowała swój dyplom i pracowała jako asystentka.
Zabierze
Oczywiście serdecznie gratuluję w imieniu Akademii Sztuk Pięknych, w imieniu Wydziału Rzeźby.
inne. Bardzo się cieszę, że możemy prezentować pracę, praktycznie pracę dyplomową.
Tam z tyłu są fotografie, można sobie tak przybliżyć troszkę, jak ona wyglądała w rzeczywistości, jak wyglądała instalacja rzeźbiarska. E, obroniłam się w pracowni profesora Murzyna e, i mm, on też miał dziś przyjść, jest obecnym dziekanem rzeźby, natomiast no coś, coś wypadło, są w tej chwili przeglądy na, na wydziale, więc też nie, nie mógł przyjść. E, są troszkę nietypowe dla ceramików, to to, jak one są cienko zrobione. Więc jeżeli, jeżeli ktoś ma pierwszy raz do czynienia z ceramiką, to może sobie jakby na to zwrócić bardziej uwagę. No i przede wszystkim chciałam podziękować wszystkim, dzięki którym jestem tutaj dzisiaj i e, podziękować wszystkim, którzy byli na mojej drodze wcześniej, byli w trakcie studiów. Wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żebym znalazła się w tym miejscu właśnie teraz. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Proszę Państwa, no to cóż, pozostaje mi tylko jeszcze wypowiedzieć formułkę, że dzisiaj dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku o godzinie szesnastej pięćdziesiąt wystawę Marii Rzący uważamy za otwartą. Dziękuję Państwu za przybycie i zapraszamy na wino i historię. Dziękuję.